Miasto i gmina Kargowa. Jeszcze kilka miesięcy temu, teren nad starym kąpieliskiem wyglądał tak. Z początkiem lipca rusza budowa terenu rekreacyjnego nad kanałem Obrzyca. Pracę wykonuje firma Melbud. Przed wojną było to miejsce rekreacji mieszkańców miasta, wyglądało tak. A tak prezentuje się dziś. Jednocześnie burmistrz Kargowej Sebastian Ciemnoczołowski zleca budowę drugiego orlika przy szkole podstawowej. Otwarcie boiska przewiduje się na wrzesień 2011 roku. 12 sierpnia burmistrz dokonuje otwarcia terenu rekreacyjnego nad Obrzycą.
Wicemarszałkiem naszego województwa, którego serdecznie witamy. Jednocześnie witamy na naszej uroczystości. Razem z Na tym nie skończymy. Mam Tadeusz, witamy Cię serdecznie. Radny Zielony dużej dynamice. Mam nadzieję, że będziemy równać się do wszystkich chyba wymieniłem. Oczywiście chciałbym na koniec, żeby zostali tam przyjęli naszego Orlika, już chyba wyczerpałem temat. Chciałbym poprosić... Tutaj jest zdjęcie z roku 29, jak wyglądało to kąpielisko. Z tej samej perspektywy widok obecny, a z drugiej strony jak budowaliśmy to miejsce.
Z pomocą pani minister Jolanty Fedak, posła na Sejm Klaudiusza Balcerzaka i wielu innych zacnych gości, następuje oficjalne otwarcie.
Dzień dobry Państwu. To też zaczniemy od podziękowań dla burmistrza za zaproszenie i oczywiście dla mieszkańców Kargowej. Ja rzeczywiście zapytałam, co ty tu wybudowałeś, po to, żeby zlustrować jakby cały ten teren, ale w międzyczasie mówię, że coś z tą wodą nie bardzo. A on mówi, nie wybrzydzaj, przecież niedługo będziesz piła w Zielonej Górze z kubków. No to przynajmniej wiem, co ja piję. <laughs> Ale drodzy Państwo, kiedy przed 10 laty ja tu rozpoczynałam taką karierę administracyjną w charakterze wojewody, niedługo później Polska wstępowała do Unii Europejskiej. Wtedy mieliśmy dużo entuzjazmu, nasze województwo było jednym z tych województw, które miało najwyższe takie wskaźniki poparcia. Ale były też głosy sceptyczne, co ta Unia nam da. A tymczasem okazuje się, że nawet niewielkie inwestycje wsparte przy pomocy środków unijnych mogą dobrze służyć mieszkańcom. Życzę miłej zabawy i życzę tego, żebyście Państwo dobrze czuli się tu w swoim miejscu, jak wasi rodzice 50 lat wcześniej. Dziękuję.
A propos tej wody, pani minister, dzisiaj też chciałem podziękować panu marszałkowi, bo Lubuski Zarząd Melioracji Urządzeń Wodnych wykosił nam bardzo ładno cały ten obszar.
Na koniec młodzi uczestnicy walczą o Puchar Burmistrza w piłkę plażową. Więcej informacji na stronie miasta www.kargowa.pl.